Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Funkcja f od x równa m plus trzy x kwadrat plus szesnaście x plus pięć osiąga wartość największą dla x równego dwa. Oznacza to, że największa wartość tej funkcji jest równa. Zobaczmy, jeżeli mamy funkcję kwadratową, to ta funkcja kwadratowa, żeby osiągała największą wartość, to musi mieć ramiona skierowane do góry, a największa wartość jest osiągana w wierzchołku, czyli dla argumentu p. Dla argumentu p jest przyjmowana największa wartość równa q. Czyli mamy sobie tutaj przykład takiej funkcji. Tutaj oznaczymy wierzchołek. Wierzchołek ma współrzędne p oraz q. No i my wiemy, że ta największa wartość jest przyjmowana dla x równego dwa, czyli dla p równego dwa. Czyli wiemy, że p to dwa. A jaki jest wzór na p? Wzór na p w wierzchołku paraboli to jest minus b przez dwa a i to się równa dwa. I teraz zobaczmy, u nas a to jest m plus trzy, b to jest szesnaście, c to jest pięć. Czyli w naszym zadaniu będziemy mieli minus b, czyli minus szesnaście przez dwa a, czyli przez dwa razy m plus trzy równa się dwa. Mnożymy stronami przez mianownik, czyli przez dwa razy m plus trzy, czyli będziemy mieli minus szesnaście, to się równa dwa razy dwa razy m plus trzy, czyli będzie cztery w nawiasie m plus trzy. Pomnożyłem dwa razy dwa tutaj. Dzielę przez, dzielę przez cztery stronami, mamy minus cztery to jest m plus trzy. trzy przerzucam na lewą stronę, minus cztery odjąć trzy to jest m, czyli m to minus siedem. Zobaczmy, w tym momencie znamy m, które wynosi minus siedem, czyli nasza funkcja f od x ma postać minus siedem plus trzy x kwadrat dodać szesnaście x dodać pięć, czyli to jest f od x równe minus cztery x kwadrat plus szesnaście x plus pięć. I teraz my mamy znaleźć wartość największą, czyli znaleźć q. A wzór na q możemy na dwa sposoby. Q to jest minus delta przez cztery a i q to też jest wartość funkcji dla argumentu p, czyli w naszym przypadku wartość funkcji dla argumentu p, czyli dwa. Podstawiam zatem za x dwa, mam minus cztery razy dwa do kwadratu, dodać szesnaście razy dwa, dodać pięć. Będziemy mieli dwa do kwadratu cztery razy cztery, minus cztery to jest minus szesnaście, szesnaście razy dwa to jest trzydzieści dwa i dodać pięć, czyli mamy minus szesnaście plus trzydzieści dwa to jest szesnaście, plus pięć to jest dwadzieścia jeden. Największa wartość to odpowiedź D, dwadzieścia jeden.